Witam serdecznie, jestem z grupy medialnej 4 ELO w Elblągu. Chciałabym zadać Pani kilka pytań dotyczących dzisiejszego spotkania.
Dzień dobry, witam.
Czy narzędzia TOC można zastosować do każdego ucznia?
Zdecydowanie tak. To, co próbowałam dzisiaj pokazać podczas konferencji, to możliwość stosowania narzędzi z uczniami, którzy mają duże trudności w uczeniu się, z osobami, które są niepełnosprawne i w sensie fizycznym, i w sensie intelektualnym. I wydaje mi się, że potencjał tych narzędzi jest ogromny i w zakresie wspierania komunikacji, i w zakresie uczenia się, kształtowania inteligencji emocjonalnej. Można te narzędzia również stosować z dziećmi, które jeszcze nie potrafią czytać i pisać. Także tutaj pole do wykorzystania jest ogromne.
Czy stosowanie narzędzi TOC jest bardziej efektywne od typowego nauczania?
Zdecydowanie wspiera edukację, uruchamia takie sfery, których w takim tradycyjnym przekazie edukacyjnym po prostu nie jest to możliwe. Poza tym dzięki narzędziom TOC to uczeń jest odpowiedzialny za proces uczenia się, a nie nauczyciel. To uczeń bierze odpowiedzialność za to, czego się uczy, w jaki sposób. Także zdecydowanie dzięki narzędziom TOC sukces jest większy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.